Dzień dobry. Dobra, to ja sobie tutaj pozmieniam. <laughs> Patrzę na siebie i sam się śmieję. No. Dobra. To ja już sobie jeszcze tutaj zmienię tylko. Ok, cztery, dwadzieścia sekund opóźnienia dzisiaj. Dobra. To już wiemy. Ok, ok. Tak, dobra. Odstawiamy się na bok. I chwilkę sobie zaczekamy. Dosłownie minutkę. W międzyczasie jeszcze sobie sprawdzę na YouTube. Ok, głos trzeba tutaj też wyłączyć. No widzę, jest, obraz jest, wszystko jest, dobra, czyli pasuje. Ok, dobra, YouTube'a wyłączamy. Cześć Marta. No właśnie, takie proste pytanie, za co płaci ci twój szef? Hmm? Do wszystkich tutaj. Cześć i czołem raz jeszcze. Ja już jestem, że tak powiem, rozgoszczony. Jeszcze sobie tylko tu, o, widzę, że mamy jeszcze jedną rzecz, muszę sobie szybciutko tylko odpalić, żebym miał tutaj też podgląd pewien. Dobra, i jestem. No właśnie, takie bardzo proste pytanie, za co płaci ci twój szef? No, cześć Kaziu. Kaziu to akurat w tym momencie yy, może będzie mu trudno odpowiedzieć na to pytanie, bo z tego co wiem, to na chwilę obecną nie pracuje. Ale wróćmy do tego czasu wcześniej. Cześć Kaziu, cześć Kaziu. No właśnie, zobaczcie, pisze, że mi nie płaci. No tak, dobra, wróćmy do tego momentu wcześniej, kiedy jeździłeś tam do Berlina, czy pod Berlin do... <laughs> Bo to nie mam chwilowo. Aha, bo go nie mam chwilowo. No właśnie. Czyli dobra, jeszcze raz, od początku. Za co płaci ci twój szef? Troszkę chciałem rozłożyć ten motyw, który był mówiony wczoraj na wieczornym wideo. Do tego jeszcze gdzieś, kurczę, bo w ogóle zainspirowało mnie do tego, w ogóle do tego nagrania i w ogóle do tego tematu dzisiaj, zainspirował mnie wpis jednej z osób na Facebooku, które przeczytałem. No i ja sam się z tym często spotykam i też kiedy rozmawiam z ludźmi właśnie na ten temat, jak to jest, to dopiero w momencie, kiedy coś się komuś faktycznie powie tak od A do Z, jak to jest, no to mówię, no faktycznie, kurczę, no może jednak tak jest. <laughs> I teraz zobaczcie, bardzo prosta sprawa. Za co płaci ci twój szef? No, ktoś może powiedzieć, że za wykonaną pracę. Okej, spoko, bo za to płaci zazwyczaj szef.
Czyli z drugiej strony, żeby no, dostać wypłatę za wykonaną pracę, no to trzeba posiąść jakieś umiejętności. Niezależnie, czy to jest ktoś, kto pracuje w biurze, czy ktoś, kto gdzieś pracuje na zewnątrz, ktoś, kto gdzieś pracuje w samochodzie, ktoś, kto gdzieś pracuje przez telefon. Jeżeli jest to jakaś praca, gdzie mamy nad sobą szefa, jest to praca na jakimś etacie, w jakiejś mniejszej, większej firmie, no to zazwyczaj jest tak, że no, szef płaci za pewne umiejętności, jakby nie było, tak? Za spędzony czas i za umiejętności, które posiadamy. No i właśnie. I tak to jest właśnie, że bardzo dużo ludzi gdzieś na początku, którzy widzą ten świat internetu, oczywiście mają, mają tak fajnie wszystko pokazane, przedstawione, jak to jest prosto, łatwo, pół godziny, godzinę dziennie i jesteś w stanie zarabiać setki dolarów dziennie w internecie. Gówno prawda. Gówno prawda, przynajmniej na początku, bo ja już się sam o tym przekonałem. Oczywiście nie mówię, że nie ma czegoś takiego jak złote strzały. Cześć Edward. No a z drugiej strony, jakby na to popatrzeć, no to też trzeba trochę się napracować, żeby te złote strzały były, umówmy się. No i właśnie. I cały wpis polegał na tym, tej mojej znajomej osoby, i bardzo fajnie tam bardzo prosto wytłumaczyła, że są dwa rodzaje ludzi. I to to bez żadnych jakichś takich podtekstów, po prostu dwa rodzaje ludzi, którzy pracują przez trzydzieści dni i za to, za przepracowany czas i za, za swoje umiejętności dostają wypłatę. No i tak samo ludzie, którzy w internecie pracują, czy przez internet, czy dzięki wykorzystaniu internetu, no to okazuje się, że oni też mają płacone z jednej strony za czas, z drugiej strony, no kurczę, za umiejętności, tak? No bo zobaczcie, ilu ludzi gdzieś chciałoby mało robić i dużo zarabiać? Jest, jest tu w ogóle ktoś taki, kto, kto chciałby mało robić, dużo zarabiać? Wiem, że to, to nie jest nic złego. Ja sam kiedyś tak myślałem, że, <laughs> że tak się da. I oczywiście tak się da, tylko to jest kwestia tego, że najpierw trzeba się trochę napracować. No i zobaczcie. I wracając do, do punktu początkowego, za co płaci ci twój szef? No to pierwsza myśl, która przychodzi większości ludzi na etacie, no to mówią, aha, no szef mi płaci za mój czas. I to się zgadza. No bo człowiek przychodzi do pracy na godzinę X, wychodzi o godzinie Y, spędził określoną ilość czasu, za to ma tak naprawdę zapłacone. No tak, tylko że musi też wykonać pewną pracę i czyli posiadać pewne umiejętności. Czyli w sumie wynagrodzenie, można powiedzieć, składa się za poświęcony czas i umiejętności, które wykorzystał do wykonania jakiejś pracy.
I zajebiście. A teraz zobaczcie, jeżeli chcecie zarabiać przez internet, to wygląda dokładnie tak samo. I tu ja się zastanawiam, dlaczego wielu ludzi gdzieś bardzo często mówi, kurczę, tylko że ja nie mam umiejętności, żeby zacząć zarabiać przez internet. No i co ja wtedy odpowiadam? Odpowiadam, no właśnie nie. Mylisz się, bo masz umiejętności. Zobacz, jeżeli potrafisz rano wstać, potrafisz się ubrać, ogarnąć, zjeść śniadanie i wyjść do pracy, być tam na określoną godzinę, wykonać w niej określone czynności, a później skończyć tą pracę i wrócić do domu. No to zdradzę Ci pewien sekret. Tak, pewien sekret. Wyobraź sobie, że w internecie jest dokładnie tak samo. Trzeba rano wstać, wykonać pewną pracę. Jest taka drobna różnica, że nie trzeba wychodzić z domu. To jest istotne. Nie trzeba wychodzić z domu i można wykonać pewną pracę, do której są potrzebne pewne umiejętności. I nie martw się, że ich nie masz, bo ty je masz, tylko ty jeszcze po prostu o tym nie wiesz. A nawet jeżeli ich nie masz, to nauczysz się ich z czasem. Po prostu. Zobacz. Prosty przykład. Idziesz do pracy, do nowej pracy. Powiedzmy, że masz jakieś tam wykształcenie w tym kierunku, masz jakąś tam wiedzę, bądź nie masz, niekoniecznie. Może akurat sytuacja wyszła taka, a nie inna, że zmieniłeś, zmieniłaś pracę, trafiasz do firmy na przykład, powiedzmy do punktu ksero. No i z jednej strony to jest tak, że hmm, no, pracowałeś, pracowałaś w biurze, no to potrafisz obsłużyć kserokopiarkę, drukarkę i komputery, no bo to są takie podstawowe umiejętności, to podejrzewam, każdy potrafi. No i zobacz, pewnie przez pierwsze jakieś kilka dni pewne czynności będą ci sprawiały trudność, bo się musisz przyzwyczaić do nowego miejsca, do nowych ludzi, do tempa pracy, że pewne rzeczy gdzieś są w innym miejscu i tak dalej, i tak dalej. No ale za tydzień, za dwa, za, za, za miesiąc, za dwa, za trzy okazuje się, że bardzo sprawnie i wszystko płynnie robisz w tej pracy. I zajebiście. No i zobacz, <laughs> dokładnie tak samo jest w internecie. Jeżeli uważasz, że nie masz umiejętności, żeby zarabiać w internecie, to spoko. Bo możesz tak uważać, bo po prostu jeszcze też człowiek tego nie spróbował i nie ma tego tak poukładane i sam sobie jeszcze nie udowodnił, że potrafi pewne rzeczy. I potem zaczyna robić pewne rzeczy, zaczyna naśladować pewne osoby, zaczyna śledzić pewne osoby, zaczyna gdzieś rozmawiać z innymi ludźmi, widzi jak to jest, zaczyna powielać pewne kroki. Z czasem okazuje się, że jest to prostsze niż się wydaje Efekty oczywiście są zależne od tego, ile się włoży pracy i czasu. To jest, zobaczcie, to jest tak samo, jak ktoś idzie na etat, przepracuje czterdzieści godzin, dostaje wypłatę X. I jeżeli ta sama osoba w tej samej firmie przyjdzie do tej samej pracy, z tym, że zostanie dwie godziny każdego dnia em, po, po godzinach i zrobi pięćdziesiąt godzin tygodniowo, no to jest logiczne, że zarobi więcej. Zobaczcie, w internecie jest dokładnie to samo. Jeżeli poświęcisz więcej czasu, jest szansa, to nie jest żadna gwarancja, jest duża szansa, że efekty przyjdą większe i przyjdą szybciej niż kiedy będzie się robić to mniejszymi krokami, tak? Czy powiedzmy mniejszą ilość czasu. Więc ja już od pewnego czasu tak rozmawiając z ludźmi na temat tego, jak to jest, porównując etat do internetu, to ja uważam, że fakt faktem nie ma dużej różnicy poza jedną zasadniczą, pod dwoma. Ta pierwsza główna to jest to, że nie trzeba wychodzić z domu, a druga to jest to, że my decydujemy, ja decyduję o moich zarobkach, bo jeżeli poświęcę na to więcej czasu, zdobędę więcej umiejętności i będę wystarczająco długo i cierpliwie robił pewne, pewne schematy, czas zrobi swoje i później okaże się, że efekty są dużo, dużo, dużo większe. E, czy jakieś pytanie tutaj ktoś do tego coś, ten coś? No. Dzisiaj dosłownie krótko zwięźle na temat. Aha, bo wiecie, że jest dzisiaj o godzinie dziewiętnastej na fanpage'u Properly. Miłosz Cichocki prowadzi live'a z podsumowaniem miesiąca. Mhm. W ogóle to już pół roku minęło w Properly, nie wiem kto, kto ten. No, minęło w moment, powiem wam, minęło w moment. No dobra, czyli widzę co, pytań nie ma. Fajnie, bo chciałem, fajnie, fajnie, nie fajnie. Z jednej strony e, cieszę się, że nie ma pytań, bo to znaczy, że wszystko jest krótko zwięźle na temat i prosto wyjaśnione i przekazane tak jak chciałem, a z drugiej strony, no czasami też jest taki troszkę niedosyt, bo jak są pytania i robi się dyskusja, jest ciekawiej. Czasami też po, przychodzą inne punkty widzenia i inne jakieś podejścia. Dobra, e, także kończę. Wątek, który zacząłem sobie na wczorajszym filmiku, e, rozwinąłem w pełni, bo ja też nie chciałem, żeby ten filmik był jakoś maks, bardzo, bardzo długi, gdzie on i tak był dość długi, bo był około minutowy. No i tyle. Dobra, zostawiam to tak, będziemy sobie do tego wracać i zapiszę sobie specjalnie w notatniku tego dzisiejszego live'a i też będzie to potwierdzenie dla wielu osób, które gdzieś są na początku swojej drogi bądź działają jakiś czas, żeby się przekonały, że faktycznie tak jest, że między jednym a drugim Jest kilka różnic, a z drugiej strony zasady są bardzo podobne i im więcej człowiek da z siebie, im bardziej będzie cierpliwy, wytrwały i będzie dobrze robił swoje, z, że tak powiem, spełniał swoje zadania, będzie, będzie się trzymał pewnych schematów, będzie widział swoje wyniki. Dobra, dzięki bardzo. Uciekam, jeszcze zrobię podsumowanie ja zeszłego tygodnia, później przygotuję jeszcze e, pokój i całą resztę na godzinę dziewiętnastą na Properly na webinar. No i widzimy się tam. Także do zobaczenia.